Hej, cześć, witajcie widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Troja Totalna, Wojna Totalna. W dzisiejszym odcinku co mieliśmy robić? A, no tak, podbić to, tamto, sramto i owamto.
I love a challenge. That's beyond me.
Tą armią no raczej nie damy rady, nie, w sumie może damy rady tym gównem. Ale kurde, pamiętam, że ostatnim razem właśnie tu nas ten typ rozbił.
Prince Hector.
I to nie było dobre.
Not a chance.
Co tam jeszcze mieliśmy robić? Następna budowa, idę. Co, a co to da? A co dają dygnitarze? Pokaż to. Eee, dobra, dobra. Aha. Got it, man. Dobra, wszystko rozumiem, ale chyba nic innego się nie, teraz nie zrobimy. Pedausos. No, w sumie to możesz zbudować. I ko, ko, bunt się bu-, a nie się buntuje, dobra, koniec. No nie gadaj, że jeszcze... O, no w sumie możesz, ta, tak możesz robić. Tylko że tutaj do mnie nie przychodź. Kurwa, ten Parys to też jest gigaczadem się stał jakimś wielkim. Halizanowie, Lidyjczycy, no kurwa. O! O! Ało? Kadmosowe zwycięstwo gówno, proszę, to wygramy na S. Dobra, to zaraz do was wracam, jak będzie jakaś ciekawa bitwa, to wam ją tutaj dam. Już wróciłem, zrobiłem bitwę, ale straty były, powiem wam, potężne. Potężne, chyba nie wiem. O, co to jest? Kto najwięcej potrzebujemy? Złota nie za bardzo, nie za bardzo. Y. A to jest wpływ. Może daję ten wpływ, może. Zamknij z F S. Potężne straty.
It will be epic.
It will be epic.
All out attack.
Kadmosowe zwycięstwo. No nie, no aż taki tutaj nie będę. Okrążaj to.
Bring their deaths.
Oj, mam nadzieję, że nie, ma, nie mają uzupełnień, jak są oblężeni. A ty? Możesz włączyć to.
Prince Hector.
Wracamy tam?
Hector of the Shimmering Helm.
Kurde. Ktoś się za bardzo wiem, gdzie oni są. Moi wrogowie. A, i on wraca. No nieźle. No nieźle.
The helping hand of fate.
A was zatruj źródło wody.
Even the greatest army has weaknesses.
Jak nawet nie zatruję, to będzie fajnie, bo zobaczymy, co tam jest.
Subtle means have decisive ends.
Sukces. Co jest? No, sentymentalny, ja pierdzielę.
I cannot oblige.
Aha, tak, takie gówniane teraz. Pamiętam, że kiedyś to pół armii obcinało. No i patrzcie, od razu na plus jesteśmy, jak potraciliśmy tyle armii. E, dobra, no to...
Break some heads.
W sumie weź ich połącz.
Bring the pain! Don't hold back!
Połącz.
Dobra, spróbuję to rozegrać, zaraz się widzimy. Dobra, postanowiłem to zrobić na to automacie, bo powiem wam, że ta, ta gra to jest tak gówniano zrobiona.
We're taking over.
Raczej, że tutaj nie ma sensu, czy zrobiłeś, nie wiem, to, tamto, sramto, wystarczy mieć jakąś jednostkę, która ma przebicie pancerza.
We will go down in history.
Kurde, nie, nie, nie masz szans na wygranie tego, to i to jest, kurde, taka smutna prawda, że to szok. Zresztą zawieszenie broni, czemu nie?
Let us get this over with then.
Aha, to niegodni ufania, kurwa, też niegodni ufania. Co my zrobiliśmy, że jesteśmy niegodni zaufania? Ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Prince Hector.
No to w sumie możesz poczekać jedną turę tutaj i wyrwać dwóch tych, może.
Agreed.
Nawet więcej. Hmm. Co możemy jeszcze zrobić? O, punkty Adgiris, jakiś punkt umiejętności.
Those who oppose me meet Hades.
No i myk, do, dodajemy. Dobra, koniec tury, bo chyba nic nie zrobimy. A nie, może coś pobudujemy. Tebe Hypolika. Buduj to na razie chyba. Dawaj, let's go, let's go, C J! Ale kurde, tak nam teraz, nie wiem, tak gównianie jest. Patrzcie, to jest nasza frakcja, a to jest ta wroga frakcja inna. No to mi się wydaje, że po prostu nie, albo jestem kurde jakimś super słaby i ułomny, albo tutaj są boty tak boostowane, że to szok. Na przykład były te bitwy, co, to, co tu robiliśmy, to tego bez tego, bez automatu nie dało się wygrać. Ja próbowałem, nie wiem, po trzy podejścia robiłem po cztery. Co? Ale frajer jakiś mi daje gówna. Ta, ponad wszystko pokonałem złoto, to pato. Kto może dać od siebie tak, tak o trzysta złota? Myślałem, że już Troi tego nie dałem. Dobrze, Troi to dałem, ja pierdzielę. No, i co? Kto jest lepsiejszy? Dobra, a my teraz robimy tak.
Hector of the Shimmering Hell.
Aha, i my tego nie... Ja jeszcze nienawidzę tego. Ja tego nienawidzę, dosłownie. Co z tego, że mamy cały ruch, powinniśmy mieć, jak nawet nie możemy podejść tutaj.
Ship coming in.
So sad. A ty...
Forging war.
I mogę poprosić o prawo przemar... Aha, my z sobą mamy wojnę? No nieźle. Dobra, to ty może będziesz na razie tu siedział.
I'll break the enemy.
A możemy tutaj wyrwać centaury? Strażnicy Troi, kogo potrzebujemy? sto golda i będziemy mieli. Dobra, tym sobie tu, że tak strażników Troi będziemy mieli. Idę Antadaros. W sumie dawaj to Antadaros. Ulepszaj. A my mamy jakieś zadanie u następcy Apriama. Co to jest?
Hmm? Ołtarz Afrodyty, jasne. Się, się robi, się wie. Aha, ty, tego nie możemy ulepszyć. Kurde, nie nerwuj mnie. No i możemy. Ile to będzie tur się budowało? Trzy tury? Nie zdążymy. Słabo, słabo. Ołtarz Afrodyty. Musimy zbudować. Dobra, to weź. To też wyłącz i ołtarz Afrodyty zbuduj tutaj. Jest Afrodyta. To jest... O, to jest Afrodyta. I my budujemy. Budowa. Coś możemy budować? Oczywiście, że nie. Kupimy... A pokaż, pokaż dyplomację. Pokaż dyplomację. trzynaście niegodni zaufania. Ja pierdzielę. Ile możemy być niegodni zaufania? I Brasilonu. Minus cztery na sam początek. Dobra. Dobra, może coś przynajmniej ulepszyć możemy, czy zbudować i gówno. Bo ktoś to tobie od razu budował. Koniec tury? Nie, na koniec tury musimy... A ten co robi? Ja pierdzielę.
That is beyond me.
Dobra, dawaj koniec tury. A w ogóle mamy tą misję, żeby mieć dwieście jednostek w tym oddziale. To, to weźmiemy, będziemy mieli. Dwa do jakiejś gówna dorekrutujemy. A tak naprawdę to mam jedną armię, teraz mogę powiedzieć. Można by powiedzieć. Ale proszę, ci Lidyjczycy inne gówna mnie atakują za to, że jestem nie, nielojalny. Proszę, z nimi nic chyba nie miałem nawet. Jej. Naprawdę? <laughs> Krytyczna porażka jakiegoś wrogiego tego.
Troy endures.
Proszę, bezstratnie powinniśmy to zrobić, bo według moich obliczeń na automacie nawet pójdzie bezstratnie.
Don't hold back!
O, to jeden stracony, też nie wiem jak za bardzo, ale jest dobrze.
I claim it for Troy.
Co, co to jest? A czemu się to wyświetliło? Powiem tak.
Prince Hector.
Nie wiem. Ale wiem, wiem, że nic nie wiem. Wiem, że muszę to naprawić. Gara, gara. Szubi-dubidudap.
Armed and ready!
A tutaj... Kurwa, drugi poziom. Ile do tego brakuje? Ile? Czy, co? Potrzebujemy... Dobra, to następnym zbudujemy i będziemy mieli te gówno. O, zbudujemy, wam powiem co. O. A co to jest? Raczej o to. Równie centaurów? Czy po centauru, centaurów? Nie no, piękne, ale to... Pelopie, jakbyśmy musieli. Pokaż to Pelopie. Kurde. Byśmy to musieli zdobyć, ale nic tam. Nic już tam nie zrobimy.
I can be most a satisfactory result.
Bo teraz będziemy expić tego naszego agenciora. Pokaż tą armię. Armię pokaż! O Jezu, ale straty.
You ask too much.
You want too much. Dobra, walka gdzie?
Spoko. A nie, w sumie wiem, co zrobić. Dobra, uszkodzony mytlimne. To co to jest? Use, useless. Burz. Burze, burzenie. Widzie możemy sobie. Ach, Hektorek.
Righteous and true.
Hektorku, Hektorku. Daj mi może... To będzie lepsze. Hipopas, no wiem, że się poruszył.
It will be epic.
Ale w sumie byśmy mogli wrócić tutaj na jedną turę. Daj for, for sen marschen.
No rest yet.
Hia.
Fighting fit!
No w sumie tu już będziesz tutaj. A w sumie nie, nie. Poczekaj. Dobra, już tak nie zdążę to. Jeszcze widzie, bo możemy coś zbudować. Ale dobra, koniec tury. Następnie będzie ten ołtarz Afrodyty zrobiony. Będzie wszystko luksa. No dobra, przynajmniej się trochę odbudowujemy. Tym gunwem całym. Musimy tą Asunę też zrobić. Asunę posunę. Halidzinidzowie. Totalidzi. Akurat cholery tych frakcji tu jest. A można grać małymi, bo wszystko trzeba dokupić oczywiście. To tak samo jak w ty... O, dobra. Lux, Lux. Ciadesis. Gdzie jest Ciadesis? Dobra. Przykro mi, ale musimy to zdobyć. Pitane. A im to sprzedałem. Karamba. Dobra, ale teraz idziemy tutaj, pokaż.
Ever steadfast.
A oni mają... Pokaż, jaki garnizon tu macie.
That will not work.
Kurde, no. Dobry garnizon mają. A, a.
Loyal to the last. That's beyond me.
Typie, Sowiecki Sojuz. Mytlina mam ci da oddać. No chyba ci powaliło na łeb. Na razie się odbudujemy czy coś. A z nim mamy jakieś zawieszenie broni czy coś? Kurde, mamy, z nim wziąłem akurat. Yy, to. Jak to zerwać? Yy, to. Nie. Jak ja mam z nim to zerwać? To jest... Yy, pakt o nieagresji. Da się to jakoś zrobić? Bo nie wiedziałem, że będę miał na ich misję. O. A no dobra, to za, za trzy tury będziemy mieli to. Nawet chyba powinniśmy zdążyć wtedy. Ja pierdzielę, ile, ile tego, ile. Gargara. O cholera, jasna. No to to zbuduj najlepiej. No i już nic nie możemy zrobić. Hektor się nie poruszył.
I fight for my city.
Hektor. Hekcia. Hekcia perfekcia. W sumie ty to możesz już płynąć tam. O, tutaj. O, to by, no w trzy tury dopłyniesz to spokojnie. A podpłyń może tutaj bardziej.
Perhaps you should reconsider.
Pokażesz nam, co oni mają.
Not a chance.
Not a chance.
I cannot do that.
I will petition the gods for victory.
Ty pójdziesz na tego, a ty pójdziesz na tutaj.
Troy's finest warrior.
No wiem, że się poruszył, bo nie możemy się nigdzie ruszać. Dobra, koniec historii, nic więcej nie wykminię w tym... O. Nie! Zmarnowałem właśnie jedną turę. Jedną turę. Ach. Dardanos. Afryka dzika, dawno odkryta. Chałupy welcome to. Chałupy welcome to. A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia są na plan dalszy. Bo weszliśmy w okres wojny. Cały nasz... Ca o, co to jest? Jakieś wysepki odkryliśmy. Będziemy tak skakać. Siup, siup, siup.
W czasach kryzysu możemy dokonać hekatomby.
Dobra, typie, shutupman. Czemu Herzone został zniszczony?
I love a challenge.
Teraz mm, podejrzewam An Antadaros.
That's clear enough.
Ale najlepiej szybko. Szkoda, że ma przyspieszenie jak w tym. W tamtym Total Warze, co graliśmy. Już nawet zapomniałem jakoś nazywa.
I'll win or die trying. Ready and willing.
Ile to kosztuje? Troszkę kosztuje, ale dobra, jestem gotowy. Jestem gotowy to się poświęcić. I mamy teraz dwa te oddziały. Wtedy mieliśmy tylko jeden, nie? Chyba ta. Nadwyżka ludności. Ja pierdzielę się rozwijamy. Pokaż to. No i luks. Jaki sabotaż? A, bo on mnie zasabotował, Lamus jeden. Hmm. To, a co to jest? O, ciekawe. Dobra, a mamy jakąś epicką misję? Frygijskie tarcze. Andrastrea. Dobra, to musimy to zrobić. Sowiec, Sowiecki Sojuz. Kurde. Czemu jest jeszcze ile? Trzy tury na spokojnie jesteśmy niegodni zaufania. Może coś jeszcze w ogóle budować? No jeszcze jak? No to buduj to. Oni co? Niezadowoleni. Lamuski. Hekczar. No ty sobie masz fulla.
Defender of Troy.
Oj, <laughs> a lamusy wyszli stąd. To pato.
Make me proud.
Poblega, poblężujemy sobie.
Bring their doom.
To, a wy... Wiecie, że nawet zrobimy to na automacie, to nie będzie jakiś super mega.
Hit them hard.
Stracimy jeden oddział właśnie. Ale tak to nawet małe straty. Zniszcz. Nie no, żyjo. Zajmijmy to.
Occupy the city.
Occupy the city. No fajnie, pokczam.
No i myk, teraz czekamy. A ty co jedziesz? Tutaj, a, no dobrze. Gdzie jest Halina? To gdzie Halina jest? Pałys? Pałysie. Co jest Halina? O, tu jest Halina. Zniesione frakcje, pokój, wojny. Ja pierdzielę, od cholery tego. Ekwipunek, dobra. Okej, okej. Budowa. Co? A ty się werbujesz czy nie?
For glory!
Ja miałem się werbować, typie.
I'm on it.
To, to. To Z dwa. No i taka armia będzie, taka wieś, pomocnicza armia będzie. Tego raczej nie zdobędzie. No nie. Ale tak ogólnie może być. O, Hektor.
Hector of the Shimmering Helm.
To będzie o wiele lepsze. Ochrona Hefa Stonsan. A wiesz, to w sumie weź połącz te... Eee! A nie, jednak nie. A weź zwerbuj dwie jednostki, żeby mieć to zrobione.
Prince Hector. As you say.
A, nie mamy <laughs> za co tych jednostek werbować. No dobra, to koniec tury robimy. Końcu Sturus Pospolitus Romanum, czy coś. Widzicie, to jednak jestem Rzymianin. Ty ja. No czemu oni go nie, nie ataken? Co to ma znaczyć? W sumie teraz nawet potężni jesteśmy. Kur... Co to jest? Raz, dwa, trzy, trzy armie wystawione ten hej, Paris. Aha, co on robi? Lamus jeden. A my zdążymy chyba do, do porośliny w jedną turę dojść. Nawet nie wiemy, czy nikt nie zaatakujemy, jak tak wejdziemy. Nie no, może nie, aż tak. No, pięknie. Zamknij, zamknij. Mytlinę. Ja pierdzielę.
Udało się zwerbować wysłannika.
Naprawdę? Ale gundwo.
Dobrze go wykorzystaj. Czy to w twoim państwie, czy za granicą.
Zbóż to. Stupman. I'm the best player, you know. Polidor. Ja pierdzielę.
I fight for my city.
No nie gadaj, że tu nie dojdziemy.
Attack as one.
Zaatakujecie mnie, panowie? Zaatakuje? No weź mnie, zaatakujcie.
Engage the foe.
Ale gunwon. To ja tutaj pójdą. Karamba. Dobra, ty tu idziesz.
That's beyond me.
Ty idziesz tutaj, jak było ustalone. Płyń. Ku pochybu jeszcze dłużej. A no, płyń, płyń, płyń.
That will never work.
A w sumie to jest niedaleko, to jest pięć kilometrów od ciebie, może. Pamiętaj, że to jest taki malu, malutki obszar w, mia w miarę. Nie no, może pięć kilometrów to nie, nie przesada, ale wiecie. Wiecie, co miałem na myśli, nie? Wiesz, co miałem na myśli.
I'll make my mark.
Ty możesz już chyba wracać nawet. A co, ty się nie gadaj, że się buntujesz.
Set up what?
No co się buntujesz? Co się buntujesz? Co się pultasz? O, mamy królewski dekret, taki de dekret. Dekret, no dekret. Średnia piechota? Nie.
No nie wiem, czy ta średnia piechota taka dobra jest. A co to jest wpływ? Co to wpływ jest? Bo nigdy nie rozumiem do końca. Letka piechota. Y. Ćwiczenie z musztry, dawaj. Ale też mi się wydaje... Co? Czemu aż ty?
Troy's finest
Ale też mi się wydaje, że to będzie tyle na dziś. Ale po cholerę mi dygnitarz jakiś.
Wisdom, wit, and expedience.
I to też po co mi to?
Great deeds await.
Weź to rozwiąż. Ulepsz go i rozwiąż go, iks de. Tak musi to jeszcze rozdać. Hmm. To? To? Yy... To? Nie, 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 nie to. Cofnij to. Jak się cofało? Dobra. To. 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 Yy. Kurde, daj to. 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 I to. Pięknie. Teraz możesz się rozwiązać, proszę cię. Bo nie wyrabiamy jedzeniowo.
My words win wars.
Co to jest? Wpływ, ale co to są wpływy, to ja nie wiem.
Your purpose was well served.
Zamknij. Zamknij. Do rozdaj mu jakieś gówna, nie wiem. Yy, yy, dobra. A w sumie dobra, ten dygnitarz może się przydać, bo on zmniejsza te.
Wisdom, wit, and expedience.
Robimy tak i idziesz tam.
The problem is insurmountable.
Tutaj pójdziesz. A nie, może w sumie tutaj ona więcej będzie miała ta armia. Kierowanie logistyką.
Not leaves fast approach.
Lux, lux. No więc tyle na dziś. Subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze niech może tura do końca przeleci, zobaczymy, co przeciwnik zrobi. O! A my nie mieliśmy ze sobą tego? Sojuszu wojskowego? A przecież weź kontrofertę może. My nam bardziej na tym, tym zależy niż na drewnie, niż na zbożu. Pojedyncza wymiana. I daj mi drewna z siedemset. Nie, nawet sześćset nie da, to pięćset dasz, teraz było czterysta. O, czterysta już da, to czterysta pięćdziesiąt. To osiemdziesiąt. Kurde, dobry zawodnik, dziewięćdziesiąt dziewięć. A pięćset nie dasz. O, pięćset też da, iks de. To czterdzieści, o, za dużo, dwadzieścia. Za dużo, piętnaście, za dużo, to dziesięć.
czternaście to piętnaście, a piętnaście, no piętnaście nie dasz, to daj to czternaście. Lux. Lux. I mamy sojusz wojskowy. S. Tylko nie wiem, po co nam sojusz wojskowy. I tak jak z, z tymi samymi, samymi walczymy. Nie, to jest potrzebny nam kamień. Przykro mi nie da. Bityńczycy, jakiś Halizowie. No serio? To... A wiedziałem, mówiłem, że oni to zaatakują. Dobra, mam nadzieję, że nie zniszczą. Wszystko, aby nie zniszczyć. Dobra, złupili to nawet dobrze, bo nie za bardzo oni cokolwiek zrobili. Abantowie? No szybko. Esperia? Kurwa, a Esperia chyba jestem na dole. Pamiętam, jak kiedyś chyba grałem. Kim to? Achillesem, no. O, co to jest? Nakam rybaków. Dobra, daj to. Dobra, to... To. O nie, dobra, więc y, subskrybujcie, lajkujcie, zobaczymy w kolejnym odcinku. No i cześć.